Rozdział 3. Odporność. Termin odporność wywodzi się z łacińskiego czasownika resilire, co oznacza odbicie lub cofnięcie się. Chociaż zadebiutował w języku angielskim na początku XVII wieku, jego użycie w pracach naukowych pojawiło się dopiero w 1818 roku, kiedy Tredgold go wprowadził. Początkowo odporność opisywała właściwość drewna, wyjaśniając, dlaczego niektóre rodzaje drewna mogły wytrzymać nagłe i poważne obciążenia bez pękania. Robert Mallet dalej udoskonalił koncepcję odporności w połowie XIX wieku, oceniając wytrzymałość materiałów używanych do budowy okrętów Królewskiej Marynarki Wojennej. Kiedy marynarka przeszła z drewnianych statków na żelazne napędzane maszynami parowymi, pojawiła się potrzeba oceny przydatności żelaza do budowy okrętów. Pionierska praca Malleta umożliwiła przewidywanie skuteczności żelaza w wytrzymywaniu sił wiatru i morza, wpływając tym samym na rozkład i proporcjonowanie materiałów w konstrukcji okrętów. Mallet wprowadził moduł odporności jako metrykę do pomiaru zdolności materiału do wytrzymywania ciężkich warunków. Ta miara określała energię wymaganą do przerwania materiału pod działaniem siły. Wglądy Malleta były pomocnicze w wyjaśnianiu takich zjawisk jak rozszerzanie i trwałe odkształcenie dział brązowych w ekstremalnych warunkach. Koncepcja odporności nie była ograniczona do inżynierii okrętowej. Znalazła zastosowanie w ocenie materiałów do budynków publicznych i domów. Wielkie trzęsienie ziemi w Neapolu w 1857 roku dostarczyło studium przypadku, w którym moduł odporności wyjaśnił, dlaczego wiele konstrukcji w Neapolu zawaliło się podczas wydarzenia sejsmicznego. Akceptacja modułu odporności Malleta była widoczna w podręcznikach inżynierii i materiałach dydaktycznych tamtych czasów. Podręcznik Mansfielda Merrimana o mechanice materiałów i inżynierii konstrukcyjnej, opublikowany w 1885 roku, zdefiniował odporność jako miarę zdolności materiału do wytrzymywania uderzeń w granicach jego elastyczności. Nawet dzisiaj moduł odporności pozostaje niezbędnym elementem kodów projektowych dla inżynierii cywilnej i mechanicznej, a także architektury morskiej. Współczesne definicje podkreślają zdolność materiału do pochłaniania i uwalniania energii w jego zakresie elastycznym. Co to jest rezyliencja? Zwykle nie doceniamy własnej siły, jednak nasza zdolność do przetrwania trudnych okresów, traumatycznych doświadczeń, dużych trudności emocjonalnych i nawet codziennych konfliktów jest realna, zwyczajna i może być poprawiona. Obecnie ta zdolność jest znana jako odporność.
Oś czasu definicji odporności. Holling, 1973 rok. Rezyliencja ekosystemu jest miarą zdolności ekosystemu do absorbowania zmian i kontynuacji istnienia. Pim, 1984 rok. Rezyliencja to szybkość, z jaką system powraca do swojego pierwotnego kształtu. Holling i inni, 1995 rok. Rezyliencja to zdolność adaptacji do zakłóceń lub do wielkości zakłócenia, które może zostać zaabsorbowane, zanim system zmieni strukturę poprzez zmianę czynników zmiennych i procesów kontrolujących zachowanie. Alvang i inni, 2001 rok. Rezyliencja to zdolność do opierania się presjom powodującym spadek nastroju i zdolność odbudowy po wstrząsie. Z literatury ekologicznej właściwość, która pozwala systemowi na absorpcję i wykorzystanie, a nawet czerpanie korzyści ze zmian. Tam, gdzie odporność jest wysoka, wymaga to poważnego zakłócenia, aby przezwyciężyć ograniczenia jakościowej zmiany w systemie i umożliwić jego szybką transformację w inny stan. Alkers i inni, 2002 rok. Rezyliencja to potencjał systemu do pozostania w określonej konfiguracji i utrzymania swoich sprzężeń zwrotnych i funkcji, a także obejmuje zdolność systemu do reorganizacji po zmianie napędzanej zakłóceniami. Cardona, 2003 rok. Zdolność uszkodzonego ekosystemu lub społeczności do absorpcji negatywnych skutków i wyzdrowienia z nich. Resilience Alliance, 2005 rok. Rezyliencja ekosystemu to zdolność ekosystemu do zaakceptowania zakłóceń, nie powodując zapadania się w jakościowo inny stan, który jest kontrolowany przez inny zestaw procesów. Dlatego odporny ekosystem może wytrzymywać wstrząsy i odbudować się, gdy zajdzie taka potrzeba. Sztokholmskie Centrum Rezyliencji, 2009 rok. Rezyliencja oznacza zdolność systemu społeczno-ekologicznego do przetrwania zakłóceń, takich jak wstrząsy klimatyczne czy ekonomiczne, a także do zdolności odbudowy i odnowy po tych wydarzeniach. Utrata odporności może prowadzić do utraty cennych usług ekosystemowych, a nawet do gwałtownych przemian lub przejścia do zupełnie innych stanów i konfiguracji, co obserwujemy na przykład w przypadku ludzi, ekosystemów, systemów wiedzy czy całych kultur. Rezyliencja to nie tylko hardość czy brak smutku. Chodzi o to, jak radzimy sobie z trudnymi emocjami, gdy się pojawią. To umiejętność radzenia sobie z trudnymi uczuciami i wykorzystania odpowiednich narzędzi wsparcia, żeby nie dać się nimi przytłoczyć.
Naukowcy badali rezyliencję, żeby zrozumieć, dlaczego niektórzy ludzie lepiej radzą sobie z przeciwnościami losu. Odkryli, że to połączenie czynników wewnętrznych i zewnętrznych. Zewnętrzne wsparcie, takie jak przyjaciele, rodzina czy społeczność, stanowi sieć bezpieczeństwa w trudnych czasach. Z kolei wewnętrzne siły, jak umiejętność rozumienia własnych emocji, rozwiązywania problemów i utrzymywania nadziei, pomagają nam przetrwać trudne chwile. Co ważne, odporność nie jest czymś, z czym się rodzimy. To umiejętność, którą można rozwijać z czasem. Podobnie jak budujemy mięśnie poprzez ćwiczenia, możemy wzmacniać swoją odporność, ćwicząc strategię radzenia sobie z trudnościami, szukając wsparcia, gdy go potrzebujemy i ucząc się na błędach. Nawet jeśli życie rzuci nam wyzwanie, pamiętajmy, że mamy w sobie siłę, by się podnieść. Nie chodzi o to, by nigdy nie czuć bólu czy smutku, ale o to, by stawić im czoła i wyjść z tych doświadczeń silniejszym i mądrzejszym. Czynniki wpływające na rozwój rezyliencji. Ponieważ odporność psychiczna jest konstruktem różnorodnym, istnieje wiele podejść do budowania odporności. Rezyliencję można często rozwijać poprzez: niezwykle ważne jest zbudowanie i utrzymanie silnego systemu wsparcia społecznego, zwłaszcza w momencie przechodzenia przez trudne okresy w życiu. Kiedy przechodzimy przez trudne chwile, posiadanie wokół siebie innych ludzi może być ogromnym źródłem wsparcia, pocieszenia i wskazówek. Ta sieć obejmuje różne osoby, w tym członków rodziny, którzy okazują bezwarunkową miłość i wsparcie, bliskich przyjaciół, którzy zapewniają stałe towarzystwo, oraz grupy wsparcia, w których empatia i solidarność są pielęgnowane przez wspólne doświadczenia. Ludzie, którzy nawiązują i utrzymują te połączenia, nie tylko stają się bardziej odporni, ale także rozwijają poczucie wspólnoty i wzajemnego połączenia, które jest niezbędne dla zdrowia psychicznego i rozwoju osobistego. Przyjęcie perspektywy innych w danej sytuacji może być bardzo pomocne, szczególnie gdy emocje są silne, a przeszkody wydają się trudne do pokonania. Spojrzenie na obecne trudności z dystansu i uświadomienie sobie, że mogą one nie być tak złe, jak początkowo się wydają, można osiągnąć, spoglądając na wcześniejsze doświadczenia z przeciwnościami losu. Ludzie mogą zwiększyć swoją pewność siebie w zdolności radzenia sobie z napotkanymi trudnościami, myśląc o przeszłych niepowodzeniach i strategiach, które stosowali do budowania odporności w celu ich przezwyciężania. Możemy lepiej przejść przez złożoności życia, akceptując zmianę jako nieodłączny element podróży przez życie.
Uświadomienie sobie, że mimo iż niektórzy mogą napotykać bariery lub przeszkody w poszukiwaniu sensu życia, to zdolność adaptacji i rezyliencja mogą otworzyć drzwi dla innych. Akceptacja zmieniających się okoliczności pomoże nam tworzyć elastyczne i realistyczne plany na przyszłość, zamiast zatrzymywania się na tym, co mogłoby być, lub zamiast żałowania przeszłych błędów. To uznanie działa jak iskra dla rozwoju i kreatywności, pomagając nam przejąć kontrolę nad swoim życiem i czuć motywację do kierowania własnymi ścieżkami. Postawienie samoświadomości i troski o siebie na pierwszym miejscu jest podstawowym krokiem w kierunku rozwoju rezyliencji. Aby osiągnąć głębsze zrozumienie wewnętrznych stanów i wyzwalaczy, proces ten zaczyna się od sumiennego rozpoznania własnych potrzeb i emocji. Przyjmując tę świadomość, każdy człowiek tworzy podstawę do poprawy swojego zdrowia fizycznego i psychicznego. Częsta aktywność fizyczna poprawia ogólną witalność, wzmacniając ciało i zapewniając potężne uwalnianie napięcia i stresu. Ponadto wprowadzenie metod relaksacyjnych do codziennej rutyny, takich jak uważność lub ćwiczenia głębokiego oddechu, oferuje chwilę spokoju pośród chaosu życia, promując równowagę emocjonalną i wzmacniając zdolność do stawiania czoła i przezwyciężania przeciwności losu. Dzięki tym działaniom nie tylko rozwijamy rezyliencję, ale także tworzymy trwałą podstawę dla ogólnego zdrowia i dobrego samopoczucia. Podstawą odporności psychicznej jest pielęgnowanie i zachowanie nadziei, która działa jak latarnia morska w najciemniejszych godzinach życia. Aby przezwyciężyć przeciwności losu, utrzymanie optymistycznej perspektywy opartej na przekonaniu, że lepsze czasy są przed nami, może być przekształcające. Ważne jest, aby zachować szerszą perspektywę i uznać, że przeszkody są jedynie przejściowymi etapami w historii życia, zamiast pozwolić, aby jedna porażka zaćmiła cały swój potencjał. Zawsze jest miejsce na odwagę, aby się ukazała, oraz na to, żeby ludzkość wykazała się swoją wrodzoną zdolnością do współczucia i okazywania wsparcia, nawet w obliczu tragedii. Ludzie potrafią budować nadzieję, która wykracza poza dane okoliczności i buduje odporność oraz siłę w obliczu prób życia poprzez celowe skupienie uwagi na promieniach światła pośród cieni. Celowo podkreślając optymistyczne nastawienie i utrzymując nadzieję, że jutro będzie lepsze, możemy przetrwać obecne burze i również rozwinąć się w bardziej odpornych, inteligentnych i troskliwych ludzi. 7C odporności. Kompetencja, pewność siebie, połączenie, charakter, wkład, zaradność, kontrola. W życiu wielu osób kontrola jest czymś, czego pragną lub nawet potrzebują.
W okresie dojrzewania oczekiwania rodziców oraz inne czynniki mogą sprawiać wrażenie, że ograniczają tę władzę. Brak kontroli często może powodować pochopne lub buntownicze działania, ograniczając zdolność do działania lub podejmowania dyplomatycznych decyzji. Dając młodzieży poczucie odpowiedzialności, wspieramy ich umiejętności myślenia krytycznego, jak również poczucie zdolności, które może pomóc im stać się bardziej kompetentnymi i pewnymi siebie. Te dwie cechy są związane z rezyliencją. Kompetencja. Poczucie bycia kompetentnym ułatwia rozwój nowych umiejętności i zestawów umiejętności. Bycie kompetentnym zwiększa poczucie kompetencji i własnej wartości, co motywuje do podejmowania ryzyka i wychodzenia poza swoją strefę komfortu. Umiejętności tworzą podwaliny dla osiągnięć i sukcesu, które motywują nas do podejmowania wyzwań w przyszłości, w nauce i zdobywaniu nowych umiejętności. Doceniając nasze umiejętności i zdolności, motywujemy się do pracy nad zdobyciem nowych w przyszłości. Pewność siebie. Podstawą naszej zdolności do wkraczania w nowe obszary i odnoszenia tam sukcesu jest pewność siebie, która daje nam zaufanie w nasze umiejętności. Poprzez wdrażanie zadań dostosowanych do wieku tworzymy środowisko, które pozwala młodzieży odkrywać swoje talenty i rozwijać silne poczucie pewności siebie w okresie kształtowania się. Ta rezerwa pewności siebie zachęca ich do przyjmowania porażek jako okazji do rozwoju i ponownej próby z determinacją. Buduje w nich również odporność niezbędną do przezwyciężania życiowych wyzwań. Na przykład młody człowiek, który otrzymuje zachętę od rówieśników i mentorów, może czuć się gotowy do spróbowania swoich sił w drużynie sportowej lub przesłuchaniu do szkolnego spektaklu. Nawet jeśli napotkają na przeszkody lub porażki w trakcie podróży, ich pewność siebie pozwala im odbić się od dna i nadal dążyć do sukcesu. Połączenie. Ludzie, którzy czują się związani z innymi, którzy dzielą swoje zainteresowania, zmagania i doświadczenia, rozwijają poczucie wspólnoty i przynależności. Dzięki klubom młodzieżowym, sportowym, spotkaniom rodzinnym i wydarzeniom szkolnym młodzi ludzie mogą nawiązywać nowe znajomości, z którymi dzielą się zainteresowaniami i rozwijają poczucie wsparcia i przynależności. Te relacje pielęgnują poczucie bezpieczeństwa, które z kolei pielęgnuje poczucie własnej wartości i celu, poza tym, że oferują platformę do dzielenia się wspólnymi zainteresowaniami. Dzięki tym głębokim połączeniom ludzie znajdują zrozumienie, potwierdzenie i poczucie przynależności, co poprawia ich jakość życia i wzmacnia ich poczucie wspólnoty.
Charakter. Bycie świadomym tego, co jest zgodne z własnymi wartościami, jest pierwszym krokiem w kierunku rozwoju cech moralnych i kształtowania własnego charakteru. Ta samoświadomość tworzy poczucie uczciwości i przekonania, które tworzą podstawę silnego charakteru. Przestrzeganie swoich wartości pomaga młodym ludziom czuć się bardziej pewnym siebie i mieć kontrolę, nawet w obliczu trudnych sytuacji. Ich działania są kierowane przez ich zaangażowanie w wartości osobiste, co daje im również rezyliencję i pewność siebie, aby stawić czoła przeciwnościom losu. Mechanizm obronny. Ważne jest zrozumienie tego, z czym wiążą się mechanizmy obronne, kiedy pracujemy z młodymi ludźmi. Wszystko, co robimy, aby zarządzać, pozbywać się lub przechodzić przez trudne sytuacje i sytuacje obciążające emocjonalnie, jest nazywane mechanizmem obronnym. Ale nie wszystkie formy radzenia sobie są korzystne. Aby pomóc ludziom rozwinąć zdrowe mechanizmy obronne i zaopiekować się sobą, ważne jest, żeby uświadamiać ich o wartości tych umiejętności, pokazywać przykłady i praktykować te umiejętności razem z nimi. Wkład. Dzielenie się z innymi przyczynia się do rozwoju prawdziwego uznania i wdzięczności. Wdzięczność bezpośrednio wpływa na naszą postawę, determinując to, jak postrzegamy i reagujemy na świat, w którym żyjemy. Możemy lepiej radzić sobie z nawracającymi negatywnymi myślami i czuć się bardziej ukierunkowanymi, pielęgnując zdrowe poczucie wdzięczności za korzyści i błogosławieństwa w naszym życiu. Ponadto dzielenie się z innymi zmniejsza piętno związane z proszeniem o pomoc, jednocześnie wzmacniając nasze więzi z samą społecznością. Ludzie, którzy są zarówno skłonni do oferowania, jak i otrzymywania wsparcia, mają większe prawdopodobieństwo współpracy i pracy jako zespół, gdy sprawy się komplikują, co zachęca ich do proszenia o pomoc, gdy jej potrzebują. Przykłady rezyliencji. Odporność w przypadku uchodźców odnosi się do ich zdolności do adaptacji, przezwyciężania trudności i rozwijania się pomimo różnych przeszkód, które mogą napotkać podczas migracji lub osiedlania się w obcym kraju. Oto kilka przykładów. Edukacja. Edukacja jest jednym z ważnych sposobów, w jaki migranci wykazują niesamowitą odporność w obliczu napotykanych przeszkód, takich jak ograniczone zasoby edukacyjne i bariery językowe. Niezależnie od tych przeszkód, migranci wykazują odporność i wytrwałość. Aktywnie poszukują możliwości edukacyjnych, aby poprawić swoją sytuację. Zapisywanie się na zajęcia językowe przeznaczone specjalnie dla ich nowego otoczenia jest jednym ze sposobów, w jaki migranci wykazują rezyliencję. Kursy te pomagają młodym ludziom integrować się w społecznościach przyjmujących i pomagają im przezwyciężyć bariery komunikacyjne.
Ponadto migranci często zapisują się na programy szkolenia zawodowego, aby zdobyć niezbędne umiejętności, które mogą poprawić ich perspektywy społeczno-ekonomiczne i zatrudnialność. Uczestnictwo w takich programach świadczy o ich chęci dostosowania się do wymagań rynku pracy i wniesienia znaczącego wkładu w swoje nowe społeczeństwa. Mechanizmy obronne. Doświadczenie migracji może przynieść ze sobą wiele czynników stresujących, od ekstremalnej izolacji społecznej po przygnębiające zagrożenie dyskryminacji, a wszystko to jest pogłębione przez stałą niepewność co do przyszłości. Te strategie radzenia sobie przyjmują różne formy, które odzwierciedlają bogatą różnorodność osobistych doświadczeń i środowisk kulturowych występujących w społecznościach migracyjnych. Niektórzy szukają profesjonalnej pomocy w zakresie zdrowia psychicznego, ponieważ rozumieją, jak ważne jest dbanie o swoje zdrowie emocjonalne w obliczu chaosu. Niektórzy nadają priorytet rutynom samoopieki, zdając sobie sprawę z tego, jak ważne jest utrzymanie dobrego fizycznego i psychicznego samopoczucia w obliczu trudności. Poza tym wielu migrantów znajduje pociechę i rezyliencję w swoich przekonaniach religijnych lub duchowych, które czerpią dzięki modlitwie, medytacji lub udziałowi w zbiorowym kulcie. Te duchowe kotwice oferują pociechę i ukierunkowanie w czasie burzliwej podróży migracyjnej, służąc jako źródło stabilności. Wsparcie rodziny. Dla migrantów wsparcie rodziny jest niezbędne, ponieważ zapewnia stabilną postawę podczas chaosu przeprowadzki. Migranci polegają na wsparciu swoich sieci rodzinnych podczas podróży przez granice i oceany, ponieważ więzi te dają im odporność i siłę. Objęcia członków rodziny, którzy podróżowali z nimi lub którzy już zbudowali sobie nazwisko w swoim nowym kraju, często zapewniają pociechę migrantom. W obliczu niepewności i trudności te więzi rodzinne zapewniają kluczowe źródło wsparcia emocjonalnego i przytulne schronienie. Członkowie rodziny zapewniają niemierzalne wsparcie i empatię, gdy migranci negocjują trudności adaptacji i integracji, czy to poprzez opowiadanie historii zwycięstw i rozczarowań, czy po prostu słuchanie. Przedsiębiorczość. Przykładem przedsiębiorczości jest determinacja i wytrwałość społeczności migracyjnych w dążeniu do lepszej przyszłości dla siebie i swoich rodzin w obcych krajach. Korzystając ze swoich różnorodnych umiejętności, mogą odważnie podejmować ścieżkę przedsiębiorczości, wykorzystując swoją wiedzę i doświadczenie do skutecznego negocjowania wyzwań związanych z posiadaniem firmy. Dla wielu migrantów przedsiębiorczość może być drogą do wzmocnienia i niezależności, a także sposobem na osiągnięcie finansowej samowystarczalności.
Mają oni możliwości w takich dziedzinach jak technologia, budownictwo, sztuki kulinarne i wiele innych, gdzie ich umiejętności i doświadczenie mogą zabłysnąć i rosnąć. Migranci mogą tworzyć firmy, które zapewniają im środki do życia i wzmacniają lokalną gospodarkę dzięki wykorzystaniu swoich różnorodnych perspektyw i umiejętności. Ponadto migranci jako przedsiębiorcy wnoszą znaczący wkład w innowacyjność i różnorodność różnych branż, wprowadzając nowe perspektywy i różnorodność kulturową na scenę przedsiębiorczości. Poprzez swoje podróże biznesowe wprowadzają na rynek wyjątkowe produkty, usługi i modele biznesowe, które odpowiadają szerokiemu spektrum demograficznemu konsumentów, przynosząc rozwój i żywotność w lokalnych społecznościach. Reprezentacja w procesach sądowych. Jako rzecznicy równości i inkluzji w społecznościach przyjmujących, aktywizm w zakresie prawa i adwokacja stają się niezbędnymi narzędziami w rękach imigrantów. Mimo że muszą żyć z uprzedzeniami i przeszkodami strukturalnymi, migranci mogą wspólnie wykorzystać siłę swoich głosów do walki o swoje prawa i do obalania dyskryminujących przepisów. Ćwiczenie. Osobista refleksja. Część pierwsza. Pomyśl o trudnej sytuacji, której doświadczyłeś lub doświadczyłaś w przeszłości. Jak na nią zareagowałeś lub zareagowałaś? Jakich sił lub zasobów użyłeś, użyłaś? Przypomnij sobie czas, kiedy czułeś lub czułaś się przytłoczony lub zestresowany. Pomyśl o trudnej sytuacji, której doświadczyłeś w przeszłości. Jak na nią zareagowałeś? Jakich sił lub zasobów użyłeś? Przypomnij sobie czas, kiedy czułeś się przytłoczony lub zestresowany. Jak poradziłeś sobie z tymi uczuciami? Jakich strategii użyłeś do opanowania sytuacji? Zastanów się nad porażką lub niepowodzeniem, którego doświadczyłeś. Jak udało ci się odbić od dna? Czego nauczyłeś się z tego doświadczenia? Zidentyfikuj kogoś w swoim życiu, kogo uważasz za odpornego. Jakie cechy lub charakterystyki posiada, które podziwiasz? Część druga. Zidentyfikuj jeden lub dwa konkretne działania, które możesz podjąć, aby wzmocnić swoją odporność. Definiuj realistyczne cele i opracuj konkretne strategie radzenia sobie ze stresem.